Cześć, słuchacie czterdziestego siódmego odcinka podcastu A I po godzinach. Ja nazywam się Wojtek Oronowicz-Jaśkowiak, zaś A I po godzinach jest to podcast o zastosowaniach technologii informacyjnych w naukach medycznych oraz w naukach społecznych. Jest mi bardzo miło zasiąść ponownie przed mikrofonem. Miałem kilkutygodniową przerwę od nagrywania kolejnych odcinków. Jak pewnie zauważyliście, w zeszłym tygodniu nowego odcinka nie było. Ja ten odcinek nagrywałem z pewnym wyprzedzeniem, dlatego udało mi się jednak sprawić, że to nie jest dłuższa przerwa niż jeden tydzień. Dzisiaj dopiero zasiadam, nagrywam kolejny odcinek, który usłyszycie już w najbliższy poniedziałek, a przerwa była związana z tym, że w końcu udało nam się domknąć wszystkie sprawy związane z naszą przeprowadzką do nowego domu. Mam tylko nadzieję, że nie będziecie słyszeć zbyt dużego echa podczas nagrywania tego odcinka i też kolejnych odcinków, dlatego że częściowo mam pokój już przygotowany tak, jak chciałbym, żeby on wyglądał, ale przez to, że brakuje jeszcze kilku mebli, wydaje mi się, że <laughs> będzie słychać pogłos. Ja go przynajmniej teraz słyszę w słuchawkach, jak nasłuchuję tego, co mówię. Może coś mi się uda jeszcze w tej postprodukcji z tym zrobić, a jeżeli nie, to wybaczcie, tak niestety przez jakiś czas będzie musiało być. Sprawę z przeprowadzką udało nam się już domknąć, a co ciekawsze też udało się skonfigurować różne rzeczy, żeby działały w domu tak, jak mają działać. No na przykład udało mi się tak ustawić nasz mieszacz do wody, żeby włączał się co pewien czas. Można go uruchamiać zdalnie, jak i też konfigurować przez aplikację Apple Home. To działa, wykorzystałem wtyczkę z Xiaomi. Na początku oczywiście były problemy z konfiguracją związane z regionem, w którym się znajduje. Może też o tym pamiętacie, w ostatnim odcinku też o tym mówiłem, że produkty z Xiaomi i z podmarek Xiaomi są naprawdę ciekawymi rozwiązaniami, jednak największe problemy właśnie występują z ich konfiguracją. W każdym razie wszystko się udało skonfigurować, wszystko na razie działa tak, jak sobie to wymarzyliśmy.
I nie pozostaje nam nic innego, jak teraz tylko cieszyć się domem i spędzać w nim nasze pierwsze wakacje. I dlatego właśnie udało mi się w końcu usiąść przed tym mikrofonem i zabrać się za kolejny odcinek. Zanim przejdę do głównego tematu, którego pewnie się już domyślacie po tytule tego odcinka, chciałbym Wam jeszcze powiedzieć o tym, że w przyszłym tygodniu zaczyna się, zacznie moja pierwsza grupa zajęcia i są to zajęcia z seksuologii klinicznej z elementami komunikacji medycznej. To są te zajęcia na Uniwersytecie Otwartym Uniwersytetu Warszawskiego. Jestem bardzo ciekawy, jak te zajęcia wyjdą, czy się będą podobały moim słuchaczom. Ja jestem aktualnie na takim etapie związanym z zakończeniem pracy nad przygotowaniem slajdów. Jeszcze zostało kilka rzeczy, które chciałbym ulepszyć przed rozpoczęciem zajęć. Jak i też zastanawiam się jeszcze, jak mogę bardziej te zajęcia ubarwić, tak żeby jednak różniły się od takiego typowego wykładu akademickiego, tylko jak najbardziej angażowały słuchaczy. Tak sobie pomyślałem, że chciałbym na pewno dać dużą dawkę wiedzy, tej wiedzy, która jest aktualna, odnieść się do odpowiednich badań naukowych, żeby też nie być gołosłownym w tym, co będę mówić, jak i też zapewnić z tej drugiej strony praktykę, czyli od razu pokazać też z udziałem aktorów, pacjentów symulowanych, jak taka rozmowa z pacjentem, który doświadcza trudności seksuologicznych, mogłaby wyglądać i dlaczego ona powinna przebiegać w jakimś tam określonym kierunku, a jakie mogą być konsekwencje prowadzenia rozmowy w jakiś inny sposób, taki, który uważa się obecnie za nieodpowiedni. O moich wrażeniach z tych zajęć natomiast będę mówić już w kolejnym odcinku albo w jednym z kolejnych odcinków, dlatego że tych tematów, o których należałoby coś powiedzieć, trochę się zdążyło nazbierać. Opowiadałem trochę o robocie koszącym Gardena za zeszłym razem, trochę go poużywałem, mamy trochę jeszcze więcej uwag, którymi na pewno chciałbym się z Wami podzielić. Gdzieś tam pozostaje jeszcze myśl o tym, żeby nagrać odcinek o robotach odkurzających. Może to właśnie jakoś połączę jeszcze z dodatkowymi komentarzami na temat użytkowania robotu Gardena, ale jak również jest też już kilka tematów, które się ściśle wiążą z data science, z uczeniem maszynowym, między innymi te, które dotyczą mojego projektu badawczego. Tutaj mam już zgodę Komisji Etycznej na rozpoczęcie badań i zacząłem robić kilka ciekawych rzeczy, które się wiążą właśnie z tym projektem.
jak i również takie tematy, które mam nadzieję pozwolą lepiej zgłębić świat data science i, i mam również nadzieję, że zaciekawić swoją tematyką. Dzisiaj natomiast mam odcinek, który ma dotyczyć augmentacji danych, takie piękne polskie słowo, ale trudno jest znaleźć jakieś dobre tłumaczenie tego i dlatego wydaje mi się, że najlepiej jest mówić po prostu o augmentacji danych. Ewentualnie można mówić o pewnym wzbogaceniu albo o modyfikacji danych, ale nie jest to, nie są to zbyt fortunne terminy. Za chwilę powiem dlaczego. Na początek może kilka słów o tym, czym ta augmentacja danych w ogóle jest, na jakim etapie się ją wykorzystuje i z czym ona się w ogóle wiąże. Wydaje mi się, że o augmentacji danych mówiłem w którymś z pierwszych odcinków. Nie mówiłem o tym zbyt obszernie, chyba to był odcinek, który był poświęcony ogólnie przygotowaniu danych i takim i odcinek związany z podstawami data science. Teraz przyszedł czas na to, żeby trochę o tym powiedzieć więcej i mam nadzieję trochę tą kwestię wyjaśnić. A więc augmentacja danych to nic innego jak takie zmodyfikowanie na pewien czas naszych danych treningowych, czyli tych danych, które wykorzystujemy do wytrenowania naszego modelu, w ten sposób, żeby one trochę się od siebie różniły pod pewnymi względami, o których powiem za chwilę, i żeby dzięki temu udało się to wykorzystać do wytrenowania lepszego modelu w porównaniu do takiej sytuacji, kiedy w ogóle nie mielibyśmy do czynienia z augmentacją danych. Ważne jest to, że tej techniki używamy tylko na etapie trenowania naszej sieci neuronowej. Nie korzystamy z augmentacji danych do na przykład modyfikacji danych walidacyjnych, bo to by po prostu nie miało sensu. To jest tylko technika, która jest wykorzystywana na początku trenowania. Chodzi w gruncie rzeczy o to, że szczególnie w sytuacji, kiedy nie mamy zbyt dużo zdjęć jakiegoś obiektu, na przykład wyobraźmy sobie taką sytuację, że jesteśmy osobą, która chciałaby stworzyć aplikację do rozpoznawania zdjęć ptaków, konkretnych gatunków i wybieramy się w teren. Jest jakiś gatunek, który żyje, załóżmy, w jakiejś dżungli, wybieramy się do tej dżungli, nie mamy zbyt dużo środków finansowych, poza tym też ten gatunek jakoś tak zbyt często w przyrodzie nie występuje i wracamy z takiej wyprawy i mamy w kieszeni, załóżmy, tylko kilkadziesiąt zdjęć takiego ptaka. No i na przykład chcemy stworzyć właśnie taki model, który różnicowałby ten gatunek X, załóżmy, od bociana, od wróbla, od czegoś tam jeszcze.
I pojawia się problem tego rodzaju, że trochę jednak tych zdjęć mamy zbyt mało. No bo jeżeli chodzi o zdjęcia bociana, to możemy tutaj nawet wziąć po kilkadziesiąt tysięcy zdjęć, podobnie ze zdjęciami wróbla, ale jeżeli chodzi o zdjęcia tego naszego nowego gatunku, no to tutaj jest trochę gorzej, no bo tych przykładów uczących dla naszej sieci nie mamy zbyt dużo. I dzięki właśnie augmentacji danych z jednego zdjęcia, wyobraźmy sobie na przykład takiego ptaka, który gdzieś tam sobie siedzi na gałązce i to jest takie zdjęcie normalne, nie jest ani przechylone, ani jakoś za bardzo rozświetlone. Uzyskujemy na przykład dziesięć albo kilkanaście zdjęć niby tego samego ptaka, ale to są zdjęcia trochę zmodyfikowane. Na przykład jedno z nich jest trochę bardziej takie rozświetlone, drugie jest obrócone w, o jakiś kąt, na przykład o dziesięć stopni, drugie jest jego tak właściwie odbiciem lustrzanym, trzecie jest jeszcze tym samym zdjęciem, ale w trochę gorszej rozdzielczości, a na przykład kolejne zdjęcie to zdjęcie tego samego ptaka, ale w trochę innych barwach. I augmentacja danych ma nam pozwolić na uzyskanie w taki trochę sztuczny sposób większego zbioru danych, który następnie wykorzystamy do trenowania naszej sieci neuronowej, gdzie z jednego zdjęcia możemy tak naprawdę uzyskać kilkanaście nowych zdjęć, które się będą trochę od siebie różniły i to wszystko ma symulować w taki oczekiwany przez nas sposób to, jak mogą wyglądać inne zdjęcia z tego samego zbioru. No bo na przykład, jeżeli byśmy byli w tej dżungli i jeżeli będziemy robili te zdjęcia tym różnym ptakom, załóżmy, że właśnie mamy ich kilkadziesiąt, to te zdjęcia się, się oczywiście będą od siebie różniły. Jedne z nich będą bardziej jasne, bo na przykład robiliśmy je w południe, inne będą ciemniejsze, bo już je robiliśmy pod wieczór, czyli będą się różniły jasnością. Niektóre z nich będą przechylone w lewo, w prawo, no bo nie zawsze byliśmy w stanie zrobić proste zdjęcie i tak dalej, i tak dalej. Także te zdjęcia się będą od siebie różniły właśnie między innymi tymi charakterystykami i dzięki augmentacji danych możemy w taki sposób dosyć bezpieczny rozszerzyć po prostu nasz zbiór danych treningowych. Mówiłem o tym na początku, że to jest technika, którą wykorzystujemy tylko przy trenowaniu sieci neuronowej. Nie korzystamy z niej do walidacji naszych efektów pracy naszej sieci neuronowej, dlatego że ta technika ma pozwolić na wytrenowanie lepszego modelu, ale nie może zastąpić naszej walidacji, tak? Mogłoby się na przykład okazać, że gdybyśmy wykorzystali jakąś bardzo taką wyrazistą metodę augmentacji danych, obracanie naszych zdjęć o kąt dziewięćdziesięciu stopni, to mogłoby się okazać, że w taki sztuczny sposób, następnie jak będziemy sprawdzać to na zbiorze walidacyjnym, który też właśnie będziemy który też właśnie byśmy poddawali augmentacji danych, no to wtedy by się okazało, że uzyskaliśmy takie wskaźniki, które mówią nam o dobrych parametrach modelu, ale to są tak naprawdę wskaźniki sztuczne, dlatego że one są zaburzone przez to, że nie porównujemy do zdjęć występujących naturalnie w przyrodzie, tylko znowu do takich zdjęć przekształconych sztucznie przez nasz komputer. A więc jeżeli już jest wiadomo, czym ta augmentacja danych jest, no to teraz może byśmy przeszli trochę bardziej w głąb tego zagadnienia i opowiedzieli sobie o wybranych sposobach na augmentację zdjęć, z czym one się wiążą i kiedy najczęściej się z nich korzysta. I od razu powiem, że ja korzystam głównie z biblioteki FastAI. Oczywiście augmentacja danych jest również wbudowana w Keras, TensorFlow, w PyTorchu oczywiście również jest. W FastAI wydaje mi się, że jakoś nie odbiega jakością od innych bibliotek pod względem możliwości augmentacji danych i też ma takie dosyć ciekawe rozwiązanie, takie, które pozwala, jeżeli na przykład nie mamy czasu na to, żeby sprawdzać, jakie wartości dla augmentacji danych są dla naszego zbioru najlepsze, no to możemy wybrać takie hiperparametry, które zostały w sposób podobno empiryczny sprawdzone i przez twórców FastAI są niejako domyślne. To, od czego bym na pewno zaczął, to jest taka uwaga ogólna, że na pewno nie ma jakiegoś jednego wzoru, nie ma za bardzo jakiejś złotej reguły, która pozwoli nam na najlepsze wykorzystanie augmentacji danych. To musimy robić wszystko z głową i zgodnie z wiedzą dziedzinową. Podam bardzo prosty przykład. Jeżeli bylibyśmy dalej tym fotografem z pierwszej historii, który robi zdjęcia ptaków, no to wiadomo, że w przyrodzie później, kiedy już, już użytkownik będzie korzystał z tej aplikacji, korzystną techniką augmentacji danych byłoby obrócenie jakiegoś zdjęcia o dany kąt. Może być nawet wysoki, to może być kilkanaście, nawet kilkadziesiąt, dlatego że później pewnie użytkownicy tak czy tak tych prostych zdjęć nie będą robili, więc jak najbardziej ma to sens. Natomiast gdybyśmy na przykład pracowali na jakimś materiale pochodzącym z neuroobrazowania, jeżeli mielibyśmy, załóżmy, po prostu zdjęcia klatek piersiowych, to tutaj już wykorzystywanie augmentacji danych pod tym względem, żeby w jakiś losowy sposób obracać te nasze dane, to już nie ma zbyt dużego sensu, dlatego że one po prostu przychodzą w taki sposób standaryzowany. To jest zdjęcie klatki piersiowej. Te klatki piersiowe nie są od siebie o żaden duży kąt odsunięte. Nie znam się na tym na tyle dobrze, żeby powiedzieć, że one się nawet, nie wiem, od siebie nie różnią o stopień czy o dwa stopnie, ale ale to jest na pewno dużo większa standaryzacja pod względem kąta nachylenia niż w przypadku zdjęć ptaków. Uwaga jest taka, że złotej reguły nie ma i za każdym razem to nasze przekształcanie danych powinno być zgodne z naszą wiedzą dziedzinową. No dobra, no to co właściwie możemy w pakiecie FastAI zrobić i w jaki sposób możemy przekształcać nasze zdjęcia? Takimi pierwszymi podstawowymi technikami to jest odwrócenie zdjęcia w zależności od osi, którą chcemy sobie wybrać. Możemy zrobić odbicie pionowe czy też odbicie poziome i dzięki temu uzyskujemy te same zdjęcia, natomiast będące swoimi odbiciami lustrzanymi. Kolejną bardzo często wykorzystywaną techniką jest właśnie obracanie naszych zdjęć o dany kąt. Wyobraźcie sobie, że mamy po prostu to zdjęcie tego ptaka siedzącego na gałęzi i mówimy, że chcemy, żeby w losowy sposób zdjęcia były obracane i maksymalnie niech to będzie załóżmy dwadzieścia stopni. Ale teraz pojawia się pewien problem, dlatego że jeżeli mamy zdjęcie, które powiedzmy będzie kwadratem, jeżeli ten kwadrat obrócimy o dwadzieścia stopni, no to pozostanie nam trochę wolnego miejsca. Innymi słowy, będą brakujące piksele. I jest kilka sposobów na to, co możemy właściwie z tymi pikselami zrobić. Możemy je albo zastąpić jakimś jednym wybranym pikselem, załóżmy po prostu kolorem czarnym, i wtedy te zdjęcia będą miały takie czarne obwódki w dwóch miejscach symetrycznie od siebie. Możemy też zrobić coś takiego, co pozwoli na wypełnienie tych miejsc brakujących jakimiś podobnymi pikselami, które były gdzieś w otoczeniu tego brakującego kawałka i w taki sztuczny sposób trochę spowodować, że zrotujemy ten nasz obrazek, a w miejsce tych brakujących punktów wykorzystamy te punkty, które byłyby i tak, i tak w tym samym miejscu. Czasami też, to nie spotkałem się z tym często, ale mamy też możliwość po prostu docięcia naszego obrazka do ostatniego piksela, który jeszcze jest tym oryginalnym pikselem, który pochodzi z naszego obrazka, który wcześniej przerabialiśmy. Możemy też sztucznie tak rozciągnąć nasz obrazek na to, żeby pokrył całą swoją powierzchnią tą brakującą część, którą od niego odcięliśmy w wyniku jego obracania. Kolejną ciekawą techniką to jest taka technika, która pozwala na losowe przybliżanie fragmentów obrazu w taki sposób, że najczęściej to się odbywa tak, że w jakimś losowym punkcie o daną wartość, jaką sobie ustalimy, obraz jest przybliżany, oczywiście z niekiedy pewną utratą jakości, to już w zależności od tego, jak duże przybliżenie chcemy osiągnąć.
I dzięki temu możemy na przykład uzyskać z jakiegoś jednego zdjęcia dziesięć zdjęć, na których w różny sposób będzie widoczna jakaś część naszego obiektu. Tu jest tylko oczywiście jedna uwaga, której pewnie się już domyślacie. Jeżeli nam zależy z różnych względów na różnicowaniu zdjęć, na których ważna jest całość naszego obrazka, na przykład załóżmy, że chcemy stworzyć aplikację do rozpoznawania części pokoi. Chcemy na przykład, żeby jedną klasą była klasa sypialnia, drugą klasą pokój dziecięcy, trzecią klasą łazienka. No to tutaj ważny jest na pewno cały obraz, a nie wybrana jego część. Także tutaj, jeżeli chodzi na przykład o korzystanie z tej techniki, to wydaje mi się, że jeżeli ona miałaby pomóc, to ta wartość powinna być raczej jak najmniejsza. Oczywiście należałoby to jeszcze sprawdzić empirycznie, ale tu jest taki przykład, że skupienie się na jakimś jednym wybranym fragmencie tego obrazka no może nie byłoby zbyt dobrym rozwiązaniem na to, żeby nasza sieć dobrze różnicowała między tymi różnymi klasami. Bardzo często również korzysta się z losowego przyciemniania czy też z przyjaśniania naszych obrazów i to ma symulować między innymi w takim, w takiej analizie zdjęć pochodzących z świata, nazwijmy go rzeczywistego, warunków oświetleniowych, które panowały przy robieniu zdjęć. Znowu uwaga jest taka, że łatwo jest, przynajmniej tak z moich doświadczeń, przesadzić trochę z tą techniką i sprawić, że niektóre zdjęcia będą takie sztucznie prześwietlone, a przecież bardzo rzadko jednak z te, ze, ze zdjęć tego typu się korzysta. Na pewno tutaj rolę będzie odgrywało to, czy to są, czy w przyszłości to ma być jakaś aplikacja do różnicowania zdjęć, które będą pochodziły od użytkowników, czy też może to jest jakaś, um, jakieś rozwiązanie przeznaczone do bardziej takiego specyficznego sektora. Jeżeli to jest bardziej coś, co będzie dla, dla użytkowników, oto ten zakres powinien być jak najbardziej szeroki i jeszcze z takim założeniem po prostu, żeby, żeby jednak nie stracić na tej jakości zdjęć i dbać ciągle o to, żeby te zdjęcia po prostu wyglądały naturalnie. No to skoro jesteśmy przy rozjaśnianiu, no to pozostaje nam jeszcze kontrast. Kontrast, czyli dbałość o to, jak bardzo wyraziste mają być między innymi kontury naszego zdjęcia. I podobnie jak z rozjaśnianiem, tutaj jest znowu bardzo łatwo przesadzić w jedną czy w drugą stronę i dalej należy uważać na to po prostu, żeby te zdjęcia nagle się nie stały bardzo nierealistyczne. Kolejną ciekawą techniką, tutaj nie mam jakiegoś polskiego słowa na to, to jest jitter. Chodzi o to, żeby zastąpić w sposób losowy piksele z danych obszarów w taki sposób, żeby sprawić, żeby te nasze obrazki były takie bardzo ziarniste. One przypominają Trochę można powiedzieć taki zdjęcie z takiej starej kamerki internetowej. Nie udało mi się dotrzeć w dokumentacji, do jakiego typu zdjęć się wykorzystuje tą technikę i gdzie to poprawia właściwości. Nie spotkałem się za bardzo z takimi zdjęciami gdzieś też w świecie rzeczywistym, ale jest, można z niej jak najbardziej skorzystać. Ciekawą techniką jeszcze jest takie obracanie naszych zdjęć, żeby po prostu nie obracać ich o określony kąt, ale sprawić trochę, żeby one były takimi zdjęciami powiedzmy trzy D w płaszczyźnie dwa D. To trochę tak jak w starym Wordzie się dało właśnie zrobić z obrazków, oczywiście dwa D, zasymulować, jak one by wyglądały w trzy D, no to podobnie da się zrobić również z użyciem tej techniki. Mamy oczywiście również do dyspozycji różnorodne filtry. Możemy na przykład sprawić, że nasze zdjęcia będą zdjęciami czarno-białymi, będą również w takim filtrze, w takim filtrze, który trochę przypomina sepię. Możemy również zmienić ich kolory na czerwony, niebieski, zielony i tak dalej, i tak dalej. Wtedy po prostu zmieniamy kolor dominujący na tym zdjęciu. Było chwilę temu rozciąganie zdjęć, jest też oczywiście ich zwężanie. Wtedy z, ze zdjęcia, które przedstawia jakiegoś um, ptaka, który jest, załóżmy, zrobiony z bardzo bliska, wtedy jest w taki sposób, załóżmy, sztucznie zbyt okrągły. Jeżeli takie zdjęcie podamy tego rodzaju augmentacji, no to wtedy uzyskujemy zdjęcia iluś tych gatunków, tylko że tym razem już z powiedzmy odpowiednimi proporcjami i właśnie dzięki temu być może uda się poprawić parametry trenowania naszej sieci. Taką ciekawą techniką, która też jest wykorzystywana w poprawie parametrów uczenia się przy sieciach konwolucyjnych, jest coś takiego, co się nazywa cut-out i to jest takie losowe dodawanie czarnych punktów na naszym obrazie, które można by traktować trochę jako psucie naszego zbioru treningowego, ale właśnie okazuje się, że to poprawia parametry trenowania sieci w dalszej kolejności. To sobie możecie wyobrazić po prostu jako takie wycinanki ze zdjęć, wycinamy fragment jego zdjęcia, pokazujemy następnie dziesięć zdjęć z wyciętymi, określonymi jego fragmentami. Zmuszamy tym samym sieć do tego, żeby uczyła się nowych rzeczy. To jest trochę to samo, to, to, to co się robi w dropoutie, kiedy w sposób losowy ucinamy połączenia między naszymi neuronami.
Tu w zasadzie trochę idea jest podobna. Pozbawiamy naszego obrazka części informacji, które byłyby dla niego jak najbardziej diagnostyczne, ale zmuszają go dzięki temu do uczenia się nowych rzeczy. I to są te wszystkie główne techniki, które się wykorzystuje, które, z których się korzysta najczęściej. Ich jest oczywiście jeszcze trochę więcej, ale wydaje mi się, że chyba nie ma potrzeby mówić o wszystkich. Niektóre są tak specyficzne, że poza właściwie takimi bardzo szczegółowymi zadaniami, które stawia się przed tymi sieciami neuronowymi, tak zwykle się z nich nie korzysta, więc one są gdzieś w dokumentacji, są również w publikacjach naukowych, ale to już są głównie interesujące rzeczy dla osób, które zajmują się jakimś właśnie jakimś ściśle określonym zagadnieniem. I dzisiejszy odcinek zakończyłbym tą myślą, że tych technik jest dużo. Na pewno to, co się robi w praktyce, to sprawdza się, które z nich działają dla naszego zbioru treningowego, a które nie. To się robi w ten sposób, że najczęściej puszcza się ileś cykli trenowania na samym początku bez żadnej augmentacji danych. W dalszej kolejności dodaje się jakąś jedną cegiełkę, potem drugą. Na przykład na początku sprawdza się, czy przechylenie naszych zdjęć o kąt pięciu stopni poprawi parametry, nie poprawi parametrów. Jeżeli poprawi, no to wtedy zmieniamy wyżej i wyżej i wyżej, do momentu, aż znajdziemy, aż odnajdziemy ten hiperparametr, który dla nas jest najbardziej interesujący i w dalszej kolejności robimy tak z innymi technikami augmentacji danych, które uważamy, że będą odpowiednie dla rozwiązania naszego problemu. Tak jak mówiłem też na początku, jeżeli nie chcemy tego wszystkiego przerabiać, możemy skorzystać z gotowych wartości hiperparametrów, które po prostu wyciągamy funkcją z biblioteki FastAI i z niej już defaultowo korzystamy. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka i słyszymy się już w kolejny poniedziałek. Cześć!